Cześć! Tym razem przygotowałem dla Was materiał, gdzie zgromadziłem 10 rzeczy, które powinniście wiedzieć lub mieć, aby skutecznie trenować na trenażerze. Zapraszam! Zaczynamy od tego, co najważniejsze, czyli od trenażera. No i tutaj powiem Wam szczerze, bez dwóch zdań warto iść w interaktywne modele Direct Drive, czyli takie właśnie jak ten tutaj, gdzie montujemy rower bezpośrednio wpinając go bez tylnego koła już w urządzenie z zamontowaną kasetą. Takie urządzenia, takie trenażery dają najbardziej realistyczne wrażenia z jazdy i po prostu dla osób, które są czułe na to, jaka jest jakość tego kręcenia, no jest to po prostu najbardziej takie odwzorowujące naturalny ruch, który występuje podczas jazdy na rowerze. No i druga sprawa, to, że są interaktywne, pozwala nam jeździć w aplikacjach typu Zwift, typu Rouvy i to naprawdę wynosi to, jak jeździmy na trenażerze, nasz trening na trenażerze na zupełnie inny poziom. Ja pamiętam takie czasy, kiedy no, trenowanie na trenażerze to była no, kara i coś generalnie najgorszego, co mogło być. Ja dlatego powiem szczerze, że mało jeżdżę do dzisiaj na trenażerze, bo się po prostu nauczyłem, żeby jeździć na dworze zimą, bo to było nudne. Kiedyś nie było interaktywnych trenażerów, nie było aplikacji do trenowania i ewentualnie co można było robić, to nie wiem, słuchać sobie muzyki albo oglądać coś w telewizji. A dzisiaj uważam, że trening pod dachem to jest fajna zabawa. Sam zimą chętnie, jeżeli już nie da się pójść na dwór, bo nie mam czasu, korzystam ze Zwifta i treningi, które tam są, są dynamiczne, są ciekawe i naprawdę taka godzinka spędzona na dobrej jakościowo treningowej pracy jest fajną formą zabawy i dlatego myślę, że jeżeli chcecie teraz zacząć swoją przygodę z trenażerem, kupić sobie jakieś urządzenie, to wydajcie na to kasę, bo warto kupić sobie dobry, interaktywny trenażer, który Wam posłuży przez kilka lat, dlatego że naprawdę no to jest zupełnie inna jakość jazdy. Natomiast jeżeli na przykład nie macie, bądź nie chcecie wydać kasy na trenażer interaktywny Direct Drive, macie model z rolką oporową, to warto, abyście pamiętali, żeby kupić sobie specjalną oponę do trenażera, ewentualnie używać jakiejś starej opony, dlatego że wszystkie trenażery, które mają rolkę oporową, one mocno dociskają tą rolką do opony, no i to sprawia, że taka opona klasyczna zwykła się bardzo szybko zużywa, więc tak naprawdę po prostu po to, żeby swojej opony, której używacie w sezonie, nie zniszczyć, warto używać albo specjalnej dedykowanej opony do trenażera, albo czegoś, co już jest mocno zużyte. Nie powiedziałem jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, która jest przy trenażerach Direct Drive, gdzie ściągamy koło. To jest taka pierdoła może, co nie? Ale ja zawsze wkładam sobie w zacisk hamulca taką wkładkę, która zapobiega zejściu się klocków, kiedy przypadkiem bym nacisnął klamkę podczas jazdy. A uwierzcie mi, że kiedy jedziecie fulla na takim treningu, na przykład na Zwifcie, no to gdzieś tam przez pomyłkę nieraz to się zdarza i generalnie warto mieć to włożone zacisk hamulcowy. Mała sprawa, a potrafi nam po prostu zaoszczędzić potem czasu przy rozpychaniu okładzin. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Niezależnie od tego, czy macie trenażer Direct Drive, czy zwykły z rolką oporową, To zawsze trzeba ustawić jakby wysokość przedniego koła na odpowiednim poziomie. I teraz często producenci trenażerów dokładają takie podstawki pod przednie koło w zestawie, natomiast warto mieć na uwadze, że przecież każdy rower ma inną oponę. Balon 28, 23, 32, 35, 40 ma inną wysokość, więc teraz tak naprawdę to, że w zestawie jest taka jedna podkładka, to nie znaczy, że ona będzie pasowała do waszego roweru. I teraz warto, żebyście sobie spojrzeli na to, w jakim poziomie jest wasze siodełko i ewentualnie sobie skorygowali tę wysokość. Ja zwykle, kiedy to jest za wysokie, używam jakiejś książki, a jeżeli jest za niskie, to dodatkowo podkładam książkę pod to i wtedy sprawa jest gotowa. I jest to pierdoła, ale jeżeli będziecie mieli rower nie w poziomie i siodło nie w poziomie tak jak normalnie, to będzie was to gniotło w krocze i to będzie po prostu dyskomfort bez sensu, więc warto na to zwrócić uwagę. Druga sprawa to jest konieczność przygotowania się na subskrybowanie aplikacji, w której będziecie trenowali. To jest bardzo ważne, szczególnie dla osób, które są nowe w temacie, jeszcze nie używają trenażerów interaktywnych, że jeżeli macie już urządzenie i wydaliście na to pieniądze, to to niestety nie jest koniec wydatków, bo właściwie każda dobra aplikacja treningowa kosztuje i używanie jej po prostu jest płatne, płaci się miesięczny abonament, tak zwaną subskrypcję i tak naprawdę tego się nie da ominąć. Oczywiście można jakoś tam na Polaka tak zwanego działać, zakładać kurde 10 kont mailowych, ciągle mieć ten tam pierwsze kilka użyć za darmo, no ale to jest bez sensu, to jest też nieuczciwe wobec twórców tych aplikacji, którzy jednak wkładają sporo pracy, żeby to fajnie działało, więc przygotujcie się, że generalnie trening na trenażerze będzie się wiązał nie tylko z zakupem urządzenia, ale też z płaceniem co miesiąc jakiejś kasy. Powiedzmy przy Zwifcie to jest pewnie teraz już około 100 zł, ja nie wiem, jaki jest teraz kurs dokładnie euro, bo to wiadomo, że się waha, ale w tamtej zimy wychodziło mi około 70-80 zł, czyli pewnie teraz będzie stuwa. Jest to sporo. Z drugiej strony miejcie na uwadze, że trening na trenażerze ok, jest drogi, bo drogi jest trenażer, bo droga jest subskrypcja, ale odpada Wam jednak bardzo szybkie niszczenie roweru podczas jazdy na dworze, odpada Wam zakup zimowych ciuchów, które są drogie. <clears throat> Odpada Wam zużywanie tych ciuchów, zużywanie butów, no wszystko się zimą dużo szybciej zużywa, więc tak naprawdę jakby to wziąć do kupy, no to trening na trenażerze jest tańszy niż trenowanie na dworze. I jak już się w to pójdzie, no to warto z tego korzystać, no bo wtedy jakby ta kasa się rozkłada na więcej treningów. Natomiast oczywiście nie namawiam Was, żebyście rezygnowali z jazdy na dworze, bo uważam, że trenażer jest fajnym narzędziem do zabawy, do treningu, do odskoczni od tego, co jest na dworze, ale nie można zapominać o tym, że po prostu jazda na rowerze jest najfajniejsza w realu, a po drugie zimą też można się fajnie bawić na dworze. Ale o tym myślę nie jest ten materiał. Teraz przechodzimy do kolejnego punktu, czyli przygotujcie sobie jakieś urządzenie, na którym będziecie używali aplikacji treningowej. Ewentualnie takimi trenażerami można też sterować z poziomu komputerków rowerowych z GPS, które mają odpowiedni protokół ANT+ Fitness. Natomiast jeżeli korzystacie z aplikacji treningowych typu Zwift, typu Rouvy, jakakolwiek inna aplikacja jeszcze tak naprawdę, no to macie opcję albo robić to na komputerze, albo robić to na tablecie, albo robić to na smartfonie. Ja akurat jestem zwolennikiem smartfona, bo on jest mały, jest przenośny, nie zajmuje miejsca. I akurat u mnie w domu jeżdżę w takim miejscu, gdzie nie ma za bardzo miejsca już, żeby położyć przed przednim kołem dodatkowo jeszcze sobie monitor albo tablet. Natomiast oczywiście pamiętajcie, że ekran smartfona jest malutki, tak naprawdę trening taki wirtualny na smartfonie to jest po prostu mało komfortowy, bo się wiąże z tym, że musicie się wpatrywać w ten ekran, żeby dokładnie zobaczyć, jakie są cyferki, co macie w danym momencie robić i tak dalej. Natomiast Generalnie chodzi o to, żebyście wiedzieli, że trzeba sobie też zaplanować jakieś urządzenie, które będzie Wam służyło do jakby odbywania tej wirtualnej jazdy oraz coś, co pozwoli Wam to urządzenie zamocować. Na przykład jeżeli chodzi o komputer, może być to jakiś wysoki taboret, jakiś hoker. Jeżeli chodzi o tablet, potrzebna jest jakaś specjalna podstawka, a jeżeli chodzi o smartfon, ja polecam takie mocowania na smartfona, na kierownicę, które służą normalnie do jazdy z telefonem po prostu na rowerze, na dworze. Mi się to bardzo fajnie sprawdza, to się szybko zakłada, szybko ściąga i cały ten proces przygotowania do treningu i potem ściągnięcia roweru i wyjścia z domu, jeżeli zrobimy sobie trening w domu, jest szybki. Jeszcze jedna ważna sprawa. Pamiętajcie, że niektóre aplikacje są bardzo prądochłonne, że tak powiem, i na przykład Zwift na telefonie naprawdę sporo baterii potrafi zjeść, więc jeżeli macie w planie jakiś dłuższy trening albo macie mało baterii, to miejcie gdzieś w zanadrzu ładowarkę i blisko gniazdko elektryczne, żeby po prostu nie było takiej sytuacji, że trenujecie i nagle w danym momencie kończy Wam się prąd. Na etapie szykowania swojego stanowiska treningowego warto mieć na uwadze, że pod trenażer trzeba podłożyć jakąś specjalną matę. Jeżeli macie go ustawionego w jakimś, nie wiem, garażu czy na jakiejś wykładzinie, która jest do pobrudzenia, może sobie stać spokojnie na ziemi. Natomiast generalnie warto używać jakiejś maty albo takiej specjalnej, dedykowanej, którą produkują producenci urządzeń. One są grube, doskonale pochłaniają wibracje i też sprawiają, że nasz pot gdzieś tam nie będzie spływał na parkiet czy na jedną posadzkę, którą macie w domu. Ale powiem Wam szczerze, takie tanie maty jakieś do fitnessu kupowane za 10-15 zł w marketach sportowych też sobie dają radę. Oczywiście ona wygląda strasznie, wygląda, jakby ktoś ją wyjął psu z gardła i jest cała już podziurawiona, potyrana przez mój trenażer domowy, ale ja w domu akurat używam czegoś takiego i nie uważam, żeby to było nieadekwatne. Też chłonie wibracje i wycisza cały trenażer. Też pot leci na to, a nie na parkiet. Tak naprawdę nie widzę tutaj jakby czemu to jest gorsze. Natomiast oczywiście no, widać różnicę, że dobra profesjonalna mata to jest nawet wizualnie to po prostu lepiej wygląda. I to ma jeszcze jedną też cechę. Dzięki takiej macie podczas jazdy nie brudzi Wam się mieszkanie od różnych cząstek smaru i brudu, które spadają z roweru. Wiadomo, że rower kiedy pracuje, tego nie widzimy na dworze, ale z niego spadają jakieś właśnie kawałki brudu z łańcucha, gdzieś tam z ramy i to wszystko będzie się gromadziło razem z tym potem na takiej macie. To jest łatwo wytrzeć, no bo to jest śliskie, więc szmatą sobie to ścieramy i nie brudzimy sobie w ten sposób mieszkania. Mała rzecz, a cieszy i jest naprawdę istotna, kiedy trenujemy w domu, a nie właśnie w jakimś garażu czy jakiejś piwniczce. Kolejny element ważny na etapie wyposażania się jakby w siebie i swojego stanowiska treningowego to jest wiatrak. Wiatrak, który tak naprawdę, no, można powiedzieć, że nie jest potrzebny z jednej strony, no bo bez niego też można trenować, ale sami zobaczycie, że jeżeli będziecie robili ostre treningi, gdzie naprawdę idzie duża intensywność, gdzie się mocno pocicie, gdzie jest przyspieszony oddech, no to bardzo szybko będzie dochodziło do przegrzania. I teraz chłodzenie mieszkania, na przykład otwieranie okna na oścież, czy wstępne chłodzenie pokoju przed treningiem. Ono jest skuteczne w pewnym sensie, ale z drugiej strony nie można też przesadzić, tak, bo jak sobie schodzicie pomieszczenie na 10 stopni albo na 8 stopni i jeszcze to zimne powietrze, kiedy jest mróz na dworze, będzie Wam ciągle wpadało do pokoju, to też nie jest zdrowe, więc tak naprawdę ja praktykuję ewentualnie lekkie schłodzenie przed jazdą i właśnie korzystanie z wiatraka. Taki wiatrak robi no, ogrom dobrej roboty i z wiatrakiem nawet takim właśnie zwykłym, bo to jest taki zwykły wiatrak za kilkadziesiąt złotych z jakiegoś tam Media Expertu czy skądś, nieważne, jest wystarczający i pozwala realizować mocny trening i sam zobaczyłem, kilka razy sobie robiłem takie próby porównania, że kiedy robiłem identyczną jazdę bez niego, a z nim, to jakby odbiór tego wysiłku był wyraźnie jako cięższy bez wiatraka, a teraz chodzi o to w treningu, żeby wykonywać jak najwięcej powtórzeń, jak najwięcej interwałów, więc jeżeli macie chłodzenie, możecie zrobić mocniejszy trening, czyli dać organizmowi większy bodziec treningowy, czyli po prostu efektywniej pracować i szybciej budować dobrą formę. Także na pewno dla osób, które nie traktują trenażera incydentalnie, tylko jako narzędzie do treningu przez całą zimę, wiatrak jest obowiązkowym punktem wyposażenia. Kolejna kwestia to właściwy ubiór i tutaj naprawdę warto znowu zadbać o szczegóły, bo kiedy będziemy pracowali z dużą intensywnością, to zależy nam na tym, żeby nasze ciuchy były maksymalnie cienkie, lekkie i świetnie oddychające. I teraz tak, buty, najlepiej jakieś modele dobrze wentylowane, letnie. Tutaj no wiadomo, wiele nie zrobicie tak, natomiast zadbajcie o to, żeby mieć cienkie skarpetki, raczej krótkie, bo po co Wam długa skarpeta, która ogranicza cyrkulację powietrza do Waszej skóry na nogach, a będzie Wam gorąco, uwierzcie mi, że kiedy będziecie jechać mocno, no to temperatura ciała szybko rośnie, nie ma pędu powietrza tak jak na dworze i gotujemy się bardzo szybko. Do tego spodenki kolarskie, oczywiście modele letnie, cienkie, żadne ocieplane, jak najkrótsze, jak najlżejsze. A na górę, i tutaj już zależy od jakby preferencji, ja lubię jeździć czasami rozebrany totalnie, bez niczego na górze, albo z jakąś potówką, albo z cienką koszulką. Dzisiaj akurat służbowo jestem w normalnej kolarskiej koszulce, ale w domu tak nie jeżdżę. W domu na górze zawsze mam coś cieńszego. Generalnie nasz cel jest taki, żeby nasze całe ubranie było jak najcieńsze. Poza samym ubiorem warto jest wyposażyć się w kilka przydatnych dodatków. Te dodatki właściwie w zależności od tego, jakie kto ma preferencje, będą Wam się przydawały bądź nie. Ja akurat wszystkim polecam używanie kremu do smarowania pośladków, dlatego że podczas jazdy w domu pamiętajcie o tym, że będziecie cali mokrzy. Wasz pampers, wasza skóra będzie totalnie mokra, tak jakbyście wyszli spod prysznica i wtedy ona jest bardziej podrażniona na jakieś, właściwie nie podrażniona, a jest bardziej narażona na podrażnienia, więc dobry krem do smarowania pupy jest tak naprawdę lekiem na różne problemy, które mogą wystąpić podczas jazdy w domu. A druga sprawa, że takie kremy są też antybakteryjne, a zwróćcie uwagę, że takie mocno wilgotne środowisko to jest środowisko, które sprzyja i grzybom, powstawaniu i rozkwitaniu grzybów i bakterii. Tak naprawdę, no po prostu, jeżeli ktoś dużo trenuje w domu i ma delikatną skórę, to sporo skorzysta z tego, że smaruje tyłek i z tego warto korzystać. Krem wyrzucam. Kolejna sprawa, ja o tym mówiłem wcześniej, ale kiedy ja ładuję mocny trening, to ja się zawsze bardzo pocę.
I jazda w takiej koszulce jak ta byłaby kiepska, bo ona zbyt słabo oddycha, jest zbyt gruba, ale właśnie używam sobie takich siatkowych bielizn, czegoś takiego jak to. To jest normalna siatkowa bielizna do jazdy na rowerze, bo ona sprawia, że pot nie kapie mi gdzieś tam na rower, na ramę, tylko to wszystko spływa sobie w dół przez spodenki, ewentualnie też sama w sobie ta koszulka dobrze oddycha, jakby więc ona szybko schnie i dzięki temu, że mam taką potówkę, to ja nie czuję, żebym się gotował, a jednocześnie jakby nie leci mi pot tak strasznie bardzo na rower, tutaj wszędzie, no to też jest wkurzające, kiedy cały rower jest zalany, więc z tego warto korzystać. I kolejna sprawa, dla osób, które się mocno pocą i ich to irytuje, jakaś czapka bądź taka przepaska na głowę, ewentualnie frotki na nadgarstki, to też pomaga jakby zachować ciało w miarę suche. Ja na przykład też nie lubię strasznie, kiedy mam całe dłonie spocone i mi się ręce wręcz ślizgają po kierownicy, więc ja na przykład u siebie w domu często stosuję właśnie cienką czapkę albo cienką opaskę na czoło, frotki na nadgarstki i taką cienką potówkę i to znacząco podnosi komfort jazdy, bo pamiętajcie, że ten pot będzie Wam wpadał do oczu, będzie Wam kapał cały czas gdzieś tutaj na ramę. To jest irytujące, ale temu można zapobiec i warto z takich rzeczy korzystać. Kolejny element wyposażenia, który jest obowiązkowy i o nim nie możemy zapomnieć, to jest dobry ręcznik, który z jednej strony nie będzie zbyt duży, no bo gdzie go położyć, gdzie go powiesić, a z drugiej strony będzie chłonny i pozwoli nam na bieżąco ogarniać się z potu, czyli wycierać się podczas jazdy, ewentualnie położymy sobie go na kierownicę, na przykład ja praktykuję czasami, kiedy jest chwila odpoczynku, takie coś, dzięki temu sobie wytrzemy kierownicę, ogarniemy sobie w ten sposób ręce. Jakbyście go nie używali, <laughs> zobaczycie sami w trakcie jazdy, że ręcznik po prostu jest absolutnie obowiązkowym elementem wyposażenia każdego kolarza indoor, który po prostu trenuje wewnątrz na trenażerze. No i kwestia przedostatnia to zapas picia. O tym nie możemy zapomnieć. Zwróćcie uwagę, że podczas jazdy w domu zawsze mocno się pocimy, dużo płynu z siebie wylewamy, no i trzeba to uzupełniać. Myślę, że na godzinę jazdy 0,7, 0,8 to jest takie minimum, ewentualnie dwa małe bidony półlitrowe. Zależnie od Waszych potrzeb, generalnie pijcie dużo i róbcie sobie zapas picia, a potem po treningu też uzupełniajcie wodę, bo na pewno więcej wypocicie w trakcie niż przyjmiecie. No i na koniec kwestia mega ważna. Trenażer to nie jest, kurczę, wyjazd na szosę na 100 km. Nie jeździmy długo, nie jeździmy jakiejś wolnej bazy, tylko pamiętajcie, tutaj macie godzinę, maksymalnie półtorej, kiedy po prostu trzeba się mocno skatować, więc trenujcie krótko, intensywnie, interwałowo, róbcie dużo sprintów, jakichś powtórzeń. Dla mnie bomba to są takie treningi na Zwifcie, które są zaplanowane i są tak ciekawe, tak urozmaicone, że po prostu w ciągu godziny można się mega skatować, dobrze potrenować i totalnie się nie nudzić. Także pamiętajcie, że trenujemy po prostu Konkretnie, intensywnie, ale nie rozciągamy tego w czasie, dlatego że trenażer to jest zdrowy, kiedy jeździmy między 40 minut a półtorej godziny. No ja już się właśnie zmęczyłem po minucie jazdy na trenażerze. Ja mam nadzieję, że moje wszystkie porady, zbiór rzeczy, które warto mieć, Wam się przydadzą. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że pewnie wielu z Was już to wie, więc ten materiał jest dedykowany głównie osobom początkującym. Niemniej jednak zostawcie łapkę w górze, zostawcie też suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale na YouTubie. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia.